Siemano, taka szybka informacja, ponieważ zamierzam już iść spać. Jak możecie zauważyć, sobie zrobiłem trening, już jest ze mną, no nie wiem czy w pełni, ale powiem, że jest nawet bardzo dobrze, ponieważ nie wiem czy w tamtym tygodniu, no to, no to właśnie nie czułem się tak samo, ale powiem, że już chyba od tamtego tygodnia no to się czuję nawet spoko. Też byłem nawet na treningu klubowym, niestety w tym tygodniu będzie trening ostatni i będzie przerwa. Jakoś tam chyba siedemnastego stycznia, trochę szkoda, ale no cóż, jest jak jest. No i powiem, że też nawet no fajnie mi szło. To wróciłem po kontuzji, myślałem, że będzie tragedia, no że ciężko mi będzie, aby na przykład jakąś bramkę strzelić lub ciężko mi będzie, jeśli chodzi o kondycję. Tutaj się okazało, no że wszystko, no wszystko w porządku wygląda, no i jest nawet fajnie, powiem. No jutro mam w planach zrobić kolejny trening, ponieważ mam właśnie jutro mecz w Play Arenie. Wracam sobie po takiej małej przerwie z powodu kontuzji i nie będę sobie tam nic zarzucać, żadnych zamiarów, ponieważ <clears throat> ponieważ no dopiero jestem po kontuzji, no i nie chcę się tak rozpędzać, ponieważ potem będę przygnębiony, a nie o to w tym chodzi. Okej, a właśnie, no jest też to fajne, no że będziemy grać na takim, można powiedzieć, dorniku w hali. No też jestem nawet podekscytowany trochę, ponieważ jeszcze w takim miejscu nie grałem, więc nawet fajnie. No jakie są jeszcze plany, no. No na razie tak nic się dziać nie będzie, jeśli chodzi o ważne mecze, ponieważ już się kończy rok. Ten okropny rok, <laughs> chociaż dla mnie nie był aż taki okropny, lecz podsumujemy go sobie jeszcze, ale nie dzisiaj. I co jeszcze miałem wam powiedzieć?
Aha, i w planach no to mam tak, aby już od, myślę, przyszłego tygodnia zacząć już się przygotowywać do rundy wiosennej, czyli jeśli oczywiście zdrowie mi na to pozwoli. Myślę, że już jest lepiej z kolanem. I no i, no i ja będę chodzić na boiska pełnowymiarowe i tam sobie będę ćwiczyć strzały, kontrolę nad piłką, przerzuty i te inne. Myślę, że dzięki temu będzie wielka różnica, ponieważ przy tym nie, nie ćwiczyłem na właśnie boisku pełnowymiarowym. No a teraz mam dostęp, więc bardzo dobrze. No i cóż, myślę, że zobaczymy się jutro. Na razie. Siemano, jak możecie zauważyć, to treningu środowego nie zrobiłem, ponieważ też bałem się o swoje kolano, no i też wiadomo o zdrowie. No i myślę, że dobrze zrobiłem. Jeśli chodzi o playarynę, którą mówiłem, to poszło dobrze. Lepiej być po kontuzji nie mogło, ponieważ był hat-trick, wygrana oraz jeszcze zawodnik meczu, więc lepszej opcji sobie wyobrazić nie mogłem. No i co u mnie? To powiem tak, że od czwartku no to zaczęła, zaczęły mi się robić problemy z kolanem, no czyli tak powróciły, ale nie jest aż tak tragicznie. Tylko myślę, że jak teraz będą święta, to akurat się zregeneruję. No i też dobrze, że jest przerwa od właśnie treningów w, w klubie. Dzięki temu szybciej dojdę do zdrowia, ponieważ teraz intensywność była zbyt duża. No i też właśnie przez to myślę, że kolano już nie wytrzymało, ale mam już na to sposób, więc muszę, więc muszę być dobrej myśli. Jeśli chodzi o przyszły tydzień, no to nie wiem, czy zrobię sobie takiego vloga treningowego. Może pojawi się trening tylko jeden taki, jaki mogliście zauważyć właśnie w tym vlogu, ale jeśli w ogóle ćwiczyć sam nie będę, to zrobimy sobie podsumowanie roku i powiem, no, że ten rok dla mnie, no to to jest nawet spoko pod względem tego kanału oraz innych social mediów, nawet jestem z tego szczęśliwy i dokładnie Wam powiem o tym w właśnie przyszłym vlogu. Też właśnie chciałbym Wam powiedzieć, no, że w tym tygodniu to, to pracowałem <laughs> dwa razy i to było w czwartek po treningu wieczorem, tylko wtedy no, się nie zanurzyłem do klaty, tylko po prostu wszedłem, no i tak sobie zamoczyłem nogi tam z kilka minut, tam nie wiem, do pięciu, jakoś tak. Po prostu już mi było zimno, ponieważ trening był na dworze i po prostu już nie chciałem się przemęczać, a właśnie w sobotę to było tak, że sobie, że tam było pół stopnia i wszedłem na dziesięć minut i się zanurzyłem do klaty, więc bardzo jestem zadowolony z tego wyniku. No i cóż, tak trzeba żyć, takie trzeba sobie wymyślać wyzwania, aby przełamywa-, abyśmy prze-, przełamywali samych siebie. Okej, to już będę kończyć. Myślę, że już dalszych informacji dla Was nie mam. Już Wam wszystko powiedziałem. A i jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, że na TikToku też będę robić to daily, które nazywam Lockdown Challenge. Będzie polegać na tym, że przez cały tydzień będę wrzucać trzy filmy na dzień. Mam nadzieję, że to mi się uda. Na razie w tej chwili no to ja mam zrobione jakoś chyba do... Chyba jakoś mam zrobione do czwartku, jakoś ta jeszcze trochę filmików muszę nagrać, ale myślę, że na pewno to wszystko się odbędzie, więc na razie i do przyszłego tygodnia.